Za nieposłuszeństwo wobec gniewnego bóstwa nie znali swej winy. Chcieli tylko żyć, kochać swoje dzieci, chcieli wrócić do swych domów. Z naukowego punktu widzenia na planecie nie starczyłoby wody, by utopić nas wszystkich. Ale czym się w sumie różnimy my od nich? Gdyby potworny żywioł zalał twoje miasto, kraj lub cały kontynent, czy byłbyś w stanie przeżyć? Czy też los Noego czekałby tylko nielicznych szczęśliwców? Stało się to rankiem dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące czwartego roku, sto sześćdziesiąt kilometrów na zachód od wyspy Sumatra. Miliony lat przed tym dniem starożytne starcie gigantów pozostało niezauważone. Płyta indyjska, będąca niegdyś częścią superkontynentu Gondwany, naciskała z coraz większą siłą na sąsiednią płytę euroazjatycką, ściskając ją i próbując wypchnąć z głębokości trzydziestu kilometrów, aż rosnące napięcie wystrzeliło jak sprężyna. Gigantyczne płyty przesunęły się względem siebie, a monstrualny wstrząs dna morskiego wyrzucił je w górę i wygiął w łuk, mierzący tysiąc pięćset kilometrów. Punkt, w którym nastąpił kataklizm, jest częścią pacyficznego pierścienia ognia. Występuje tu osiemdziesiąt procent największych trzęsień ziemi na świecie, a przesunięcia płyt tektonicznych następowały regularnie przez stulecia. Nie istniał wtedy żaden system wczesnego wykrywania tsunami na Oceanie Indyjskim, ani system powiadamiania ludności w rejonach przybrzeżnych, a beztroscy turyści dalej opalali się na złotym piasku, bawili się z dziećmi i nurkowali w pięknym i bezpiecznym oceanie. Nastąpiło trzęsienie ziemi o niezwykłej sile. Ogromne masy wody zaczęły przemieszczać się od epicentrum do wybrzeża. Ted Marty, były prezes Tsunami Society, oszacował całkowitą energię tych fal na pięć megaton w odpowiedniku trotylowym. To dwa razy więcej niż łączna moc amunicji zdetonowanej podczas drugiej wojny światowej, w tym dwóch bomb atomowych. Lecz w pierwszych godzinach po trzęsieniu ziemi wysokość fali nie przekraczała sześćdziesięciu centymetrów. Gdyby statek na otwartym morzu napotkał taką falę, nie odczułby nawet kołysania, lecz gdy czoło fali zaczęłoby zwalniać na płytkiej przybrzeżnej wodzie, wysokość fali wzrastałaby gwałtownie.
Zanim mieszkańcy wybrzeża i turyści ujrzeliby tę ogromną falę i zdali sobie sprawę, że ta wszystkich zabije, jej wysokość osiągnęłaby już piętnaście metrów. Ten potwór morski niespodziewanie uderzył w wybrzeża Indonezji, Sri Lanki, Indii, Tajlandii i innych krajów. Ludzie wypoczywający na ciepłym piasku pod gorącym słońcem, śpiący w klimatyzowanych pokojach, oglądający menu przed śniadaniem w lokalnej restauracji. Każdy z nich był w szoku. W pierwszych sekundach ciemnoszara ściana wody z łatwością pochłonęła z plaży leżaki i parasole. Po chwili niszczyła już wiadukty, rzucała autami, niszczyła metal i beton. Nieważne, kto jak dobrze umiał pływać, powódź samochodów wyrwanych z korzeniami palm i tysięcy ton gruzu pochłonęła wszystko na swej drodze. Wciągnęła to kilometry w głąb lądu i tam wszystko zrzuciła, nie bacząc na poskręcany metal i ciała. Godzinę po katastrofie ci, którzy dali radę przeżyć pierwszy zabójczy cios, umierali bez pomocy medycznej w zniszczonych budynkach, pod powalonymi drzewami oraz od ran, leżąc w błocie. Dopiero dzień później pierwsza pomoc przebiła się przez barykady śmierci zbudowane przez gigantyczną falę i udzielono pomocy tym, którym udało się przeżyć do tego momentu. Później szacowano, że trzysta tysięcy ludzi utonęło na wybrzeżu, utknęło pod gruzami budynków lub zostało zmiażdżonych przez powódź. Niektórych nigdy nie odnaleziono i uznaje się ich za zaginionych. Chciwy ocean zabrał pewnie ich ciała, gdy woda ustąpiła. To straszna tragedia, lecz takie tsunami nie zagrozi całej ludzkości, tylko niektórym regionom. Co jednak jeśli źródłem fali nie jest trzęsienie ziemi, a coś gorszego? Oto starożytny krater Chicxulub. Jego średnica ma sto osiemdziesiąt kilometrów, a pierwotna głębokość sięga dwudziestu kilometrów. Powstał on prawie sześćdziesiąt siedem milionów lat temu, gdy asteroida o średnicy dziesięciu kilometrów z ogromną prędkością rozbiła się o półwysep Yucatan. Siła uderzenia asteroidy szacowana jest na sto teraton w równoważniku trotylowym, co stanowi dokładnie milion trzęsień ziemi na Oceanie Indyjskim.
Co byś powiedział na tsunami sięgające pięćdziesięciu metrów? Albo nawet stu. Trudno sobie wyobrazić konsekwencje fal, które mogłyby przetoczyć się przez całą planetę, ale jedno jest pewne. Przetrwaliby nieliczni i nie ma gwarancji, że w warunkach nowego życia byliby szczęśliwi. Teraz patrz uważnie. Asteroida właśnie spadła na brzeg i objętość wyrzucanej wody była bardzo mała. Gdyby uderzyła w otwarty ocean, na przykład w Rów Mariański, którego głębokość jest dokładnie taka jak rozmiar asteroidy, tak jakby były dla siebie stworzone, to bylibyśmy teraz w takiej samej sytuacji jak dinozaury. Tak, tsunami to straszna, śmiertelna katastrofa, lecz jej skutki są natychmiastowe, a po niej ludzkość ma czas na odbudowę sił i podjęcie działań. Można na przykład zbudować system wczesnego wykrywania tsunami w celu szybkiej ewakuacji miejsc przybrzeżnych. Ale gorsze mogą być powodzie, w których poziom wody podnosi się przez długi czas lub nawet na zawsze. W dwa tysiące piętnastym roku eksperci NASA wykazali, że poziom oceanów rośnie szybciej niż się spodziewano, a w najbliższych latach podniesie się o prawie kilometr. Jeśli ocieplanie się utrzyma, lodowce na biegunach naszej planety będą dalej topnieć, a poziom oceanów będzie się podnosić, bo cały lód na planecie zamienia się w ciecz. Oto mapa kontynentów w tej przyszłości. Na pierwszy rzut oka Ziemia wydaje się taka sama. Ale zbliżając się do Azji, skala tragedii staje się jasna. Ogromne miasta jak Kolkata i Szanghaj o łącznej populacji prawie dziewiętnastu milionów ludzi pochłonie ocean. Prawdziwa katastrofa nastąpi w gęsto zaludnionych obszarach Azji Południowo-Wschodniej, w Chinach, Bangladeszu i Indonezji. Terytoria zamieszkałe przez ponad miliard osób pokryje woda. Roczne zmniejszanie się powierzchni Ziemi postawi przed ludzkością nowe wyzwania. Zmniejszy się powierzchnia gruntów ornych i żywności nie będzie już starczać dla całej ludzkości. Nowe przestrzenie oceanów zwiększą wilgotność atmosfery swoim parowaniem, a wieczne deszcze zaleją zatłoczone miasta na kontynentach. Ale jest też dobra wiadomość. Podnoszenie się poziomu wód i zalewanie lądów nastąpi w ciągu dekad, a nawet wieków. I będziemy mieli szansę w porę zrobić coś, co zapewni nam możliwość przetrwania na mniejszym terytorium.
Prawdopodobnie wymusi to kontrola urodzeń, masowa produkcja chemicznej żywności i nowa architektura wielopoziomowych miast. Oczywiście myślimy, że jesteśmy bezpieczni. Rozważając możliwe scenariusze apokalipsy, zazwyczaj mówimy o pandemii albo wojnie światowej, a nie o potopie. Mało kto w to wierzy, ale starożytni Sumerowie, Grecy, Arabowie, Hindusi i Chińczycy wiedzieli o potopie, często nie mogąc się porozumieć i przekazać tej wiedzy między sobą. Możemy się tylko domyślać, jak straszna i śmiertelna była ta starożytna katastrofa, skoro wszystkie ludy świata zachowały o niej pamięć, nawet po tysiącach pokoleń. Ciekawe, na ile prawdopodobne jest to, że się powtórzy. Teraz wiemy, że potworna siła uderzenia fali i brak żywności na zagęszczonym i przeludnionym terytorium to najgorsze rzeczy zagrażające ludzkości podczas tsunami i powodzi. Lecz teraz poznasz jeszcze groźniejsze czynniki, których nie stworzyła nieokiełznana natura. A tworzymy je sami. W historii ludzkości można znaleźć wiele różnych przykładów organizowania sposobów na przetrwanie. Pokażę wam dwa najnowsze. Oto nagranie z tsunami w Japonii w dwa tysiące jedenastym roku. Około osiemnastu tysięcy ludzi zginęło, gdy nastała katastrofa. Dziesiątki tysięcy ocalałych zostało odciętych od świata. Słodka woda i elektryczność nie były dostępne na tych obszarach, a gospodarka kraju bardzo ucierpiała. Jak mieszkańcy przetrwali? W tych trudnych czasach nie było przestępstw. Ofiary tsunami wykazywały się dużą wzajemną pomocą. Każdy czuł wzajemną odpowiedzialność społeczną. Nikt nie wysuwał się do przodu przy rozdawaniu żywności. Nikt nie spychał kobiet i dzieci w kolejce do ratowników. Tysiące bankomatów zostało przewróconych i rozbitych wzdłuż całego wybrzeża, ale nie zginął ani jeden jen. Najlepsze ludzkie cechy, którymi wykazali się poszkodowani w stosunku do siebie nawzajem, pomogły ocalić wielu z nich. Ale są też inne zasady przetrwania. Odrzucić na bok wszystkie etapy ewolucji i zamienić się w zwierzę. To historia z Nowego Orleanu. W wyniku huraganu Katrina w dwa tysiące piątym roku osiemdziesiąt procent miasta zostało zalane. Większość mieszkańców została zawczasu ewakuowana. Życiu pozostałych ludzi obiektywnie nie zagrażało nic.
Poza innymi ludźmi. Gangi szabrowników na łodziach zajęły najpierw sklepy z bronią, potem z biżuterią. Miasto opanowała fala... Nie, nie tsunami, a fala ludzkiej przemocy. Już po dwóch tygodniach głównymi wartościami ludzkimi w opanowanym mieście było jedzenie i kobiety. Tak jak dziesiątki tysięcy lat temu. Policja była w stanie wejść do miasta, aby przywrócić porządek dopiero przy wsparciu Gwardii Narodowej. Jeśli więc chcemy być gotowi na apokalipsę, czy to będzie powódź, czy jakakolwiek inna katastrofa, musimy zacząć nie od zapasów paliwa i żywności, nie od polowania i zdobywania wody. Musimy zadać sobie pytanie. Kim jesteśmy? Ludźmi, którzy zbudowali cywilizację dzięki wsparciu własnego gatunku, czy drapieżnikami, które przeżywają kosztem słabszych? Podziel się opinią w komentarzu, ale pamiętaj, prawdę o nas samych poznajemy dopiero w praktyce, a ta może nas zaskoczyć.